Koło zamachowe gospodarki. Branża leasingowa. W ciągu 30 lat bardzo istotnie przyczyniła się ona do rozwoju polskiej gospodarki, będąc jednym z kluczowych źródeł finansowania inwestycji, których wartość przekroczyła 1 bilion złotych. Rynek leasingu w Polsce rośnie od 18 lat, a od 2005 do 2023 roku urósł on ponad sześciokrotnie. mLeasing, będący częścią grupy mBank, należy do top 5 spółek leasingowych w Polsce. Firma sfinansowała około pół miliona transakcji w postaci pojazdów, maszyn, nieruchomości czy nawet samolotów o przybliżonej sfinalizowanej wartości w wysokości 60 miliardów złotych. Branża motoryzacyjna to główny beneficjent finansowania inwestycji poprzez leasing. Pojazdy osobowe, dostawcze i ciężarowe stanowią 2/3 rynku leasingu w Polsce. Ta branża, podobnie jak cała gospodarka, stoi w obliczu wielkiej zmiany, jaką niesie idea zrównoważonego rozwoju oraz koncepcja ESG – Environmental, Social i Governance. Globalne ocieplenie i zmiany klimatyczne są jednymi z najpoważniejszych zagrożeń dla zrównoważonego rozwoju. Dlatego jednym z głównych celów przyjętych przez 193 państwa w 2015 roku w Paryżu na tzw. Porozumieniu Paryskim jest ograniczenie emisji gazów cieplarnianych. W Unii Europejskiej szczególnie dwa elementy wspierają ich redukcję, nazywaną dekarbonizacją. Są to dyrektywa CSRD oraz Zielony Ład wraz z pakietem Fit for 55, którego celem jest redukcja emisji gazów cieplarnianych o 55% w Unii Europejskiej do 2030 roku w porównaniu z poziomem w 1990 roku. Uwzględnienie tych kwestii coraz częściej wpływa na biznesowe decyzje firm.
W związku z rozbudową świadomości na temat obszaru ESG zwracamy coraz częściej uwagę na to, żeby partnerzy, których wybieramy do współpracy, działali bardzo aktywnie w obszarze społecznym i środowiskowym. Żeby to nie były tylko deklaracje, ale również konkretne działania, które podejmują. Z takimi partnerami chcielibyśmy współpracować. Strategia dekarbonizacji w przypadku grupy mBank była bardzo ciekawym zadaniem. Nie było to zadanie łatwe, wymagało od nas dużego wysiłku, dużej pracy z ludźmi, często łamania mitów, które gdzieś powstały w naszych głowach. Każdy z nas, albo duża część z nas jest kierowcami, więc każdy z nas ma przekonania co do bezpieczeństwa, kosztów podróży, więc elektryki, samochody bezemisyjne nie są takim oczywistym wyborem.
Opracowanie strategii dekarbonizacji to niełatwe zadanie. Pierwsza wersja strategii grupy mBanku odnosząca się do wymiany floty była przygotowana przez zewnętrznego doradcę i wzbudziła istotne wątpliwości wewnątrz firmy. Powodami zastrzeżeń były m.in. brak możliwości wyliczenia dokładnych i realnych kosztów oraz wpływu wymian na redukcję śladu węglowego. Kluczową kwestią był brak empirycznego potwierdzenia wykonalności, wpływu operacyjnego i odbioru proponowanych zmian przez użytkowników.
W oparciu o rozwijane kompetencje postanowiono odpowiedzieć na to wyzwanie.
Uczymy się tego, jak liczyć ślad węglowy. Jesteśmy jedną z pierwszych polskich firm leasingowych, które w ogóle podjęły taki wątek. Wiemy, jakie to jest trudne i wiemy, że możemy te kompetencje też wykorzystać, pomagając naszym klientom. Jeżeli chodzi o branżę motoryzacyjną, to takim oczywiście najbardziej widocznym aspektem jest elektromobilność. Ponieważ wiemy o tym, że elektromobilność jest trudna, chcemy wspierać naszych klientów również w jej wdrażaniu. mLeasing w 2023 roku opracował nową strategię i przyjął nową strategię na kolejne 4 lata. W tej strategii bardzo istotnymi wątkami są dwa, to znaczy wątek dekarbonizacji i zielonej transformacji i wspierania finansowego właśnie takich projektów oraz wątek automotive. W przypadku elektromobilności te dwa aspekty się zbiegają.
Warto wskazać jeszcze dwie kompetencje poza elektromobilnością. mLeasing jako jedyny na polskim rynku świadczy usługi leasingu, wynajmu długoterminowego i zarządzania flotą pojazdów jako jedna organizacja. Ma więc doświadczenie w budowaniu kompleksowej oferty. Drugi wyróżnik to kompetencje technologiczne i cyfrowe, czyli znak firmowy całej grupy mBank. Przykład to M-Auto, które od 2020 roku jako pierwsze na polskim rynku zaoferowało kupno, sfinalizowanie oraz dostawę door-to-door samochodu do klienta całkowicie online. Są zatem kompetencje, trzeba działać.
Wiedząc o potrzebach i oczekiwaniach rynkowych, narodziła się potrzeba działania. W ramach pilotażu chcieliśmy zaadresować dwie potrzeby, wewnętrzną i zewnętrzną. W ramach potrzeby wewnętrznej chcieliśmy przetestować rozwiązania wspierające dekarbonizację. Na podstawie tych rozwiązań zebrać dane, zebrać informacje, które pozwoliłyby nam określić optymalną ścieżkę dekarbonizacji floty w ramach grupy mBank. Drugą potrzebą były czynniki zewnętrzne. Na podstawie zebranych doświadczeń, na podstawie wiedzy zebranej chcieliśmy przygotować ofertę, którą w przyszłości będziemy dedykować naszym klientom właśnie z zakresu elektromobilności i działań związanych z dekarbonizacją floty.
Pilotaż i wymiana floty to zmiana. Jak podchodzimy do tej zmiany?
Zmiana rodzi opór ze względu na brak wiedzy. Żeby przejść przez ten opór i wejść w fazę akceptacji i uczestnictwa w tej zmianie, to musimy popracować właśnie nad różnego rodzaju mitami. Mity najczęściej są budowane przez informacje, które są dookoła nas, więc my przede wszystkim jako ludzie, pracownicy, menedżerowie, w zależności od tego, czego dotyczy zmiany, musimy bardzo mocno pracować nad tym, żeby informacja, którą przekazujemy, była rzetelna, z rzetelnych źródeł. Przede wszystkim te doświadczenia, które zapewnia opiekun, determinują to, w jaki sposób my postrzegamy tą zmianę.
I im więcej opiekuna będzie w tej zmianie, tym lepsze doświadczenia, tym szybciej zaakceptujemy, tym szybciej wejdziemy w tą zmianę, tym szybciej będziemy częścią tej zmiany i w konsekwencji też ambasadorem tej zmiany.
Należało dobrze przygotować się do wdrożenia zmiany. Krzysztof i Marcin zorganizowali wewnętrzny warsztat, podczas którego opracowano cele, założenia i określono strukturę projektu, którego zakres pogrupowano w trzy strumienie prac. Postawiono jasno zdefiniowane i mierzalne KPIs. Powstała spójna koncepcja pilotażu dekarbonizacji floty, odpowiadająca też na mity i obawy rynkowe związane z elektromobilnością. Wskazano kluczowe i, co ważne, obecne w organizacji kompetencje pozwalające na realizację pilotażu. Całość przedstawiono zarządowi mBanku, który powiedział: tak, działamy. Tak narodził się projekt pilotażu dekarbonizacji floty mBanku. Potrzebowano jeszcze odpowiedniego kierownika projektu.
My wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudny projekt z tego względu, że jest w nim dużo wątków, dużo interesariuszy i dużo sprzecznych potrzeb. Bardzo istotna też jest kwestia tego, że musieliśmy w tym projekcie dobrze zadbać o użytkowników. Dlatego potrzebowaliśmy doświadczonego menadżera i stąd wybór Marcina, który specjalizuje się właśnie w prowadzeniu dużych projektów.
Powstał zespół, rozpoczęto pracę. Pilotaż podzielono na trzy części. Pierwsza to komunikacja i obszar badawczy, która obejmowała następujące działania. Określenie kluczowych interesariuszy, takich jak zarząd mBanku, użytkownicy samochodów służbowych, zespoły w mBanku, HR, marketingu i ESG, czy też zespoły zarządzające flotą i nieruchomościami. Plan komunikacji. Przy wsparciu zespołu HR oraz marketingu i PR banku przygotowano intranetowy portal informacyjny o projekcie i jego celach. Plan komunikacji edukacyjnej, w tym cykl filmów obalających mity o elektromobilności. Zadbano także o dedykowany i przeszkolony zespół opiekunów programu do obsługi uczestników pilotażu. To miało wielkie znaczenie dla przebiegu pilotażu.
Jestem przekonany, że dla większości pracowników było to pierwsze doświadczenie z autami elektrycznymi, a taka trochę podróż w nieznane. Dlatego chcieliśmy przygotować tych pracowników do tej podróży. Wyznaczyliśmy dedykowanych opiekunów dla całego programu. Ich zadaniem było po pierwsze wprowadzenie tego pracownika, zapoznanie ich z samochodami elektrycznymi, z kluczowymi funkcjami. Następnie przygotowaliśmy taki niezbędnik użytkowania auta elektrycznego. W ramach tego niezbędnika określiliśmy, opisaliśmy takie kluczowe informacje, między innymi jak zaplanować pierwszą daleką podróż autem elektrycznym, która wymaga ładowania, w jaki sposób skorzystać z ładowarki elektrycznej. Ten niezbędnik naprawdę spowodował, że pracownicy czerpali przyjemność z użytkowania samochodu elektrycznego.
W pierwszej części pilotażu kluczowe były dwa momenty.
Pierwszy to wewnętrzne badanie. Pokazało, że większość pracowników korzystających z samochodów służbowych w mBanku sceptycznie podchodzi do użytkowania samochodów elektrycznych i podziela obecne na rynku mity i obawy. Z drugiej strony potwierdziło jednak zainteresowanie tematem, co stwarzało szansę na otwartość wobec zmiany. Badanie dostarczyło także potrzebnych danych do wyłonienia uczestników pilotażu. Drugi kluczowy moment to spotkanie Top 100 dla kadry menedżerskiej wyższego szczebla w mBanku, podczas którego zaprezentowano samochody elektryczne. Wydarzenie, jak i pojazdy wzbudziły falę pozytywnych emocji, dzięki czemu zbudowano pozytywne nastawienie do elektromobilności i procesu dekarbonizacji.
Żeby taki projekt się udał, potrzeba ambasadorów. Tych ambasadorów pozyskuje się ideą, a pierwsze wrażenie robi się tylko raz. Najlepszy moment, spotkanie Top 100 najważniejszych kluczowych menadżerów grupy, na którym mogliśmy pokazać rozwiązania, zachęcić, zrobić to naprawdę z pompą i z energią. Naprawdę uważam, że to był moment, w którym osiągnęliśmy ten właściwy start. Z pozycji sceptyków przeszły do pozycji osób bardzo wspierających. Bardzo ciekawym doświadczeniem była przejażdżka z prezesem Stypułkowskim, z którym odbyliśmy krótką podróż po Iławie elektryczną 40-letnią syreną EV.
Druga część projektu to przetestowanie rozwiązań wymiany floty i dwóch segmentów korzystania z aut elektrycznych. Pierwszy segment – mieszkańcy domów jednorodzinnych, w których wyspecjalizowana firma sprawdzała możliwość instalacji i montowała zewnętrzną ładowarkę. Poproszono tę grupę, aby ładować samochód głównie z domu. Ten scenariusz był realizowany w Warszawie, Łodzi, Poznaniu, Trójmieście, w Katowicach oraz we Wrocławiu. Drugi segment, mieszkańcy domów wielorodzinnych, korzystali z ładowarek biurowych oraz publicznych i realizowany był w Warszawie, w Łodzi i w Poznaniu. Łącznie w pilotażu wzięło udział 51 osób. Trzecia część pilotażu polegała na weryfikacji kosztów i koniecznych inwestycji wymiany floty zawartych w pierwszym projekcie strategii dekarbonizacji oraz określenia rzeczywistych wysokości kosztów, w tym w postaci rat leasingowych, kosztów energii i ładowania, instalacji wallboxów do ładowania samochodów w domach, ładowarek w biurach i placówkach mBanku. Pilotaż trwał 6 miesięcy. Jakie były wyniki?
Zawsze jeździłam samochodem spalinowym. Byłam ogromnym prześmiewcą samochodów elektrycznych. Nie wyobrażałam sobie w ogóle użytkowania samochodu elektrycznego i mówiłam zawsze stanowcze nie na wszelkie próby namówienia mnie do spróbowania, do potestowania samochodu elektrycznego. Wszystko tylko nie elektryk, w ogóle gdzie ja będę ładować ten samochód, jak ja będę nim jeździć, ładowarek nie ma. Koledzy zaproponowali całemu mojemu oddziałowi pilotaż samochodu elektrycznego. Oczywiście z bardzo dużym dystansem podeszłam do użytkowania.
A już trzeciego dnia zaczęły się budzić emocje i doszłam do wniosku, że kurczę, może to jest jednak to. Czwartego dnia już właściwie byłam przekonana, że ja nie chcę już auta spalinowego. Gdyby nie pilotaż, który został zaproponowany, to pewnie nikt z nas nie przekonałby się do samochodu elektrycznego.
Po zakończeniu używania samochodu elektrycznego każdego uczestnika pilotażu poproszono o wypełnienie ankiety dotyczącej korzystania z samochodu, o porównanie auta elektrycznego do spalinowego w zakresie komfortu jazdy, pytano o baterię i długość pokonywanych tras. Co ważne, podjęto rygorystyczne formy oceny wyników, polegające na uznaniu jakiejkolwiek, nawet pojedynczej kwestii, informacji negatywnej w którymkolwiek z pytań za w pełni negatywną ocenę całego pilotażu. W tym kontekście wyniki można uznać za bardzo udane. Spośród 51 przebadanych uczestników, 60% z segmentu pierwszego, czyli korzystających z ładowarek domowych, chce przesiąść się do auta elektrycznego. Z segmentu drugiego jest to nieco większy odsetek, wynoszący 64%. Wyniki te są dobrą prognozą dla realizacji programu zeroemisyjnej floty w mBanku do 2035 roku. Dalsze plany. Pilotaż umożliwił zweryfikowanie założeń strategii dekarbonizacji na potrzeby grupy. Drugą i nie mniej istotną wartością była możliwość wykorzystania otwierającej się przed mLeasing szansy rynkowej. Wiąże się ona z narastającymi i przyspieszającymi potrzebami wdrożeń przez firmy rozwiązań dekarbonizacyjnych. Gotowe rozwiązanie, przetestowane na własnej flocie, umożliwiło opracowanie opartej na tych samych założeniach oferty komercyjnej dla zewnętrznych klientów mLeasingu.
Przejście na zrównoważoną flotę wymaga spięcia kilku czynników, kilku elementów i widać, że tradycyjna rola firmy leasingowej ograniczająca się tylko do finansowania nie jest tutaj wystarczająca. My na podstawie tego projektu widzieliśmy, jak istotne było to i odpowiedzieliśmy na wszystkie potrzeby naszego klienta. Rozpoczęliśmy pilotaż od ankiety wśród użytkowników, jakie jest ich nastawienie do elektromobilności. Zderzyliśmy się z światem sceptyków. Po przeprowadzeniu pilotażu okazało się, że akceptacja dla tej zmiany jest na poziomie ponad 60%. Nasza oferta, staramy się, żeby pokrywała 100% potrzeb klienta, począwszy od tego, żeby pomóc mu zrozumieć, jaka zmiana go czeka, zdiagnozować istotne elementy tej zmiany w jego kontekście, bo to nie jest, tu nie ma uniwersalnego rozwiązania. Wesprzeć go w policzeniu śladu węglowego, w analizie tego śladu, wskazaniu, gdzie go może zmienić, gdzie go może ograniczyć, w zapewnieniu wszystkich kwestii związanych z mobilnością, począwszy od samochodów, przez ładowarki, przez system obsługi ładowania, system rozliczeń. To było naprawdę niesamowite, jak uczestnicy pilotażu wracali do nas z informacją zwrotną i wręcz byli zafascynowani tym. Słuchaj, to naprawdę się da, to wcale nie jest tak trudne, to można po prostu się przesiąść.